Siemaneczko widzowie, jestem Piteroo, a dzisiaj odcinek z Robloxa z siostrą. Przywitaj się.
Siemka.
Jeśli chcecie kolejne części z Robloxa, z parkura, easy, to możecie subskrybować i ła-, dawać łapki w górę. A my lecimy. Jeszcze jest parkour hard.
Ej, najbardziej to jest denerwujące to, jak się po tych klockach chodzi i jest duża przepaść. O Jezu.
No i tutaj to, ten klocek to, to tutaj idzie się po, po niebieskim.
Uff.
Oglądajcie odcinki, bo dużo
Po niebieskim idzie?
po niebieskim możecie też chodzić.
Nie, spadłam, ja pierdzielę. Dobra, idź sobie, idź. Ja, ci, ja cię dogonię.
No i słuchajcie. Jeśli chcecie odcinki z Fortnite'a, bo Fortnite już ma nie odchodzi, ma być normalny, ale kto wie.
Ja cię kręcę. Dobra, nieważne.
Siostra tam dochodzi do mnie,
Powoli, bardzo powoli. Ty to już jesteś chyba nawet na niebieskim, a ja na, na żadnym nie jestem.
a my idziemy.
Jezus Maria!
Piteroo tutaj idzie sobie.
Ja oczywiście zginę, no jasne, no.
Będziemy teraz...
Jejku. Ja, ty sobie idź, ja się nie przejmuję, spoko.
A i siostra na kanale będzie...
Ja w końcu tam do, dotrę po kilku latach.
I chcecie linki do, na przykład do modów farmingu, jak będziemy nagrywali, to możecie oglądać moje odcinki z farminga dziewiętnastki, dwudziestki dwójki.
I ja cię kręcę, że ja jestem normalnie takim kidoskiem.
To
Dobra. Nie przejmujcie się mną, widzowie.
mogę wam linki przesyłać do modów.
Ja sobie dotrę spokojnie.
A ta część druga to będzie już wkrótce.
Ej, poczekasz na mnie tam na chwilkę? Poczekasz na mnie tam na chwilę?
Poczekaj.
Jezus Maria. No i ja cię kręcę. Ludzie święci.
Już czwarte piętro, słuchajcie widzowie.
Serio? To ja dopiero jeszcze pierwszego nie zaczęłam.
No, widzowie, widzowie muszą iść.
Co za... Czekaj tam na mnie.
No poczekaj, widzo-, widzowie, patrz, widzicie to?
Nie ma tak.
Widzicie, ile przeszliśmy? Tam gdzieś jest moja siostra. Tam gdzieś jest moja siostra.
No ja cię kręcę! Jezus Maria! Ojejku.
No i ogląd
Czekaj tam na mnie, no możesz sobie trochę przejść. Do piątego piętra, no.
do piątego piętra.
Ale no... Czekaj przynajmniej.
Aha, spadłem, siostro, z piątego piętra.
Też? Współczucia?
Jestem na trzecim.
No to się ciesz, bo ja myślałam, że ty jesteś... No jeszcze baba mi się tu wepchnie i... Może mnie jeszcze zepchniesz, co? Koleżanko?
No, jak dojdziemy na, do siódmego piętra, to już kończymy wtedy odcinek.
No, mówię, no, chcecie odcinki dużo, to to wpadajcie do mnie na kanał Piteroo przez dwa O.
Jest piętnaście. O, prze-, przeszłam to.
I tam macie gry z widzami, gry z siostrą, gry z kolegą, gry z kuzynem.
Może nawet będzie się z siostrą cioteczną.
No, siostrą cioteczną nawet. Wszystkimi. A jeśli chcecie Fortnite'a, pod tym odcinkiem, jeśli gracie Fortnite'a i chcecie ze mną zagrać, to,
Dobra, ja muszę na chwilkę odpocząć, bo ja się za bardzo zestresowałam.
to wpiszcie w komentarzach, jakie macie nazwy w Fortnite'cie.
No i oczywiście musiałam spać.
Ja was przyjmę wtedy i możecie ze mną grać.
No bo po co żyć? Ale na szczęście spadłam na jakie piętro? Nie wiem, na pierwsze.
I możemy też zrobić odcinki jeden na jeden.
Ale nie na sam początek.
Odcinki z jeden na jeden o skinach.
No idź, chłopie, a nie się zastanawiasz.
Checkpoint mamy. O skinach. A,
Ja pierdzielę, na sam początek spadłam.
ale można to też zrobić
Ja przepraszam, ale mi nerwy po prostu puszczają i kolejny raz spadłam na sam początek. Uff, idź sobie, Piotrek, idź.
o skinach. osiemset fałdolcy, tysiąc dwieście, dwa tysiące. Różne. Ile widzowie będziecie chcieli na czacie, napiszecie jaki skin, za ile fałdolcy, to jak wygram, to mogę wam kupić.
Jak nie dojdziemy, to druga część już będzie na kanale.
Słuchajcie widzowie.
Jutro oczywiście ja zazwyczaj nie dojdę, bo jeszcze nawet nie jestem na drugim piętrze, jak zawsze.
Tak jest.
Ja po prostu nie mam sił do tego. Ja mogę zginąć nawet po tych laserach. Maria, na taki bloczek nie potrafię podskoczyć.
Siostra, tam pamiętaj, że na niebieskim musisz iść.
Co? Chłopie, ja tam nawet nie dojdę za sekundę. No, wiedziałam, spadłam.
Słuchajcie widzowie, mam przerwę trochę. Już wróciłem do was, widzowie.
Do ośmiu minut. Okej, jesteśmy widzowie.
Jak widzicie, mam Windowsa jedenastkę, nową. Może pokażę.
No ja!
No i widzicie, no, widzowie. No, siostra nie może przejść, no. Siostra się śmieje, ale no. A wiecie czemu prze- przerwało?
Ja wiem.
Bo miałem problemy techniczne.
Proszę, pom-, jak chcecie mnie znaleźć na Robloxie, to ja się nazywam Petina trzy dwa dwa.
Spadłem, spadłem na sam koniec. Spadłem na sam koniec, słuchajcie widzowie.
A więc ja, jak mnie przyjmiecie do znajków, to ja też wam
A więc... Y, siostra, gdzie jesteś?
Y, jeszcze nawet nie zaczęłam pierwszego y, piętra.
A ja spadłem na sam dół, jestem na drugim.
Ciesz się.
Pomyliłem się, zamiast zielonego to czerwonego. Widzowie pewnie na odcinku widzieli. Widzą mnie. No. A po...
Ja pewnie zaraz spadnę, bo po co?
O Jezus, na jakim ja krajcu się trzymałam.
No i jak... No i tak trzeba będzie... No miałem trochę problem z ustawieniem, ustawieniami tak dziwnie. Może tego nie widzieliście z ustawieniami, ale
Idź, babeczko, idź, idź, idź.
na odcinku tak nie widać.
Idź, idź. Ja nie muszę ginąć. Ja i tak zginę sama.
Już pokonujemy trzecie piętro, czwarte teraz, bo byliśmy na szóstym,
No i... Na którym jestem piętrze?
na pierwszym, bo ja jestem na czwartym.
Spadłam. Spadłam kolejny raz. Nie chcę tak.
Widzowie już widzieli, jak spadłem, więc wiadomo, ciężko.
Mm, wiadomo, wiadomo, bardzo jest ciężko, kochani.
Mówią, że easy, no to to jest easy, ale z tymi jakby kolorami jest bardzo ciężko.
Wiecie, wiesz, ja nawet nie myślę, że ty to nagrywasz.
Tam siostra wchodzi, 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 nie może.
O wreszcie ja pierdzielę!
Ja miałem checkpoint, no tak, nie zaliczyło mi checkpointu.
Że nie masz. Już ci chciałam klawiaturę.
Widzowie, przecież widzieliście, że miałem checkpoint.
Jakby, jakbym spadła.
Czemu mi nie zaliczyło?
Ja! Ej!
Poczekajcie na chwilę.
Przestań.
O, problem techniczny miała siostra. Chciałem jej naprawić.
Mhm. Okej, widzowie.
Przez telefon.
Jakoś to przechodzę.
Ale przyjechała im z komputerem.
Ale przecież ja...
No dobrze, i teraz przechodzimy na piątym piętrze jesteśmy, słuchajcie widzowie.
Ja jak coś z nim mieszkam.
No tak, ale czasami wyjeżdża. Poczekajcie. Wyjeżdża, ale to do sklepu na przykład ze swoją psiapsiółką. No i jesteśmy, jak widzicie, na tym.
Psiapsiłeczka, Juleczka.
Yy, przechodzimy.
Ile jeszcze?
Poczekajcie.
No.
Czekajcie, bo tam miałem to z tymi ustawieniami z Robloxie, no bo
No ja chyba tego nie przejdę. Ale okej.
mm, świeże konto, jak widzicie, no Robuxów nie miałem, ale na starym miałem. Yy, teraz który? Czerwony? Czerwony i zielony. A teraz widzowie, który to teraz kolorek będzie?
Jeszcze raz.
Bo nie wiem teraz, który widzowie kolor.
Na którym jesteś poziomie? Na którym jesteś poziomie? Piotrek?
Mam checkpoint, widzowie, więc jakby...
No, to ja zaczęłam pierwszy. Kolejny raz. Po prostu super.
Widzowie, i jednak będziemy musieli próbować, na który tam wejść, bo nie wiadomo, na który wejść tam. Kompletnie nie wiadomo, na który wejść. No i spadłem i to chyba by było na tyle. Powoli kończymy. Do zobaczenia. Pa!
Na